Dziś mamy miętuskowego Fiata 500, takie oto sobie maleństwo. Samochód przyjechał do mnie na naprawę klamki od kierowcy, aczkolwiek pozwoliłem zerknąć sobie pod komorę silnika. Mimo bardzo małego przebiegu samochodu, bo samochód od nowości ma zrobione 38 tysięcy kilometrów bodajże. No ale jak to ja, jako ja, zawsze mnie korciło, żeby zerknąć. Zerknąłem sobie pod korek, sprawdziłem stany olejów, no i tu jest niespodzianka. Już pokażę co. Tada! Piękne masełko. Aż po prostu glucik się cieszy. Także proces będzie wyglądał następująco. Już mówię jaki. Wlewamy TEC 2000 Engine Flush, płuczemy silnik, wlewamy nowy olej. No i mam nadzieję, że temat zostanie zażegnany. Jeżeli nie, będzie trzeba tą czynność powtórzyć raz jeszcze. Łap, gnido olej, znaczy ostrość. No, także zobaczymy po małym przebiegu. Zrobię sobie trasę. Klient wyraził na to zgodę. Po zrobieniu trasy, jeżeli dalej będzie się robił jakiś nalot na korku, jeszcze jedną wymianę oleju zrobię z płukaniem silnika i wtedy już po takim zabiegu nie powinno być żadnego masełka, bo powinno wszystko zostać wymyte, wyczyszczone i wypłukane. Oczywiście wlane to zostało, jak było wcześniej pokazane, z powodu śmiejącego się gluta na korku. Zakręcamy korek tak jak jest, nie czyścimy go celowo, żeby zobaczyć, że preparat działa i zobaczymy, co będzie po trasie. Jedziemy. Jestem już po przejażdżce. Zrobiłem samochodem gdzieś około 40 paru kilometrów. Prędkość była mieszana. Raz 30, raz 60, raz 120, żeby po prostu silnik miał obroty i takie, i takie. Cykl miejski, tryb mieszany. Co prawda producent nie zaleca jazdy na preparacie, aczkolwiek z doświadczenia wiem, że silnik pod obciążeniem lepiej ten olej bryzga, pod większym ciśnieniem pompy oleju i tak dalej, więc się lepiej płucze. Bardziej, może nie lepiej, no bardziej, intensywniej, o może tak. Tak jak wspominałem wcześniej, zobaczymy teraz, zobaczmy jaka jest teraz, co jest pod korkiem, czy jest masełko, czy nie. Proszę bardzo. Jest po prostu idealnie. Tu jakieś delikatne coś zostało jeszcze. Uprzedzam, że korka poprzednio nie czyściłem w ogóle. Z ręką na sercu. Nie był czyszczony w żaden sposób. Masło spłynęło. Wezmę tylko lampę, jak ją jeszcze znajdę. O, jest tu.
Zobaczmy do środka. Proszę bardzo. Opary wskazują na to, że silnik jest ciepły. Nie ma nigdzie nalotu. Także preparat. Puszeczka preparatu TEC 2000 Engine Flush po raz kolejny zrobiła swoją robotę. Zlać tylko olej, wlać świeży i praktycznie można jeździć spokojnie znowu. Trzymajcie się, hej.